Sezon jesienny otwarty. Dzisiaj z Jakuszyc na Halę Szrenicką. Z kolegami. Tomek nie pokiwał, no dobra.
Z jakimi kolegami.
<laughs> Jaki... Na dole jest mgła, tu się fajnie rozpogodziło. No ten kawałek trzeba przejść asfaltem, a zaraz wchodzimy w las.
Się nabijamy ten. To blisko nabijamy ten.
O, tu widać, jak woda szkody poczyniła. To wszystko musiało pływać.
Chyba wzięto w górę? Chyba tak. No mi się wydaje, że do połowy, to gdzieś tu słońce już jest taki.
Lekko tak, lekko chyba jest, albo, albo trawa, albo trawa, trawa chyba.
A to nie jest lód. Nie, to lód. To nie jest. Mały, to nie doleci.
Ojej,
Wiesz?
jeszcze bliżej. Pierwsza atrakcja w terenie. To nie Tomek robiący zdjęcia, tylko ta, te skałki.
I takie coś właśnie
Psie, czy one się, psie, tak się nazywają? Czy jakoś tak?
jeden wygląda. To jest ten moment, że warto było.
Tak. I zaraz widoki będą. To jest gdzieś mniej więcej wysokość tysiąc sto metrów.
Ale zielona ściana. Tak kiedy wali.
O, i z tej strony. I tam jakaś, zobacz, jak, jak, jak człowiek wygląda. Ta skała. <laughs> Dzień dobry.
Fotkę mi proszę. Trochę schodzenia.
Tak. O, tu Sebastian na tle owczych skał, jednak nie pieskich skał. Źle powiedziałem. Owcze.
Piesek owca jeden.
Tak jest.
Mój pies wygląda jak on.
Piękne widoki. Z dala widać śnieżne kotły. Yy, widać... O, nie wiem, czy, czy będzie. Schronisko.
Chodźmy dalej.
Pięknie.
Tam sobie przerwę dalej.
No my jesteśmy gdzieś na wysokości tej, jak to się nazywa? Schroniska pod tym. Na hali. Mniej więcej.
tysiąc czterdzieści jeden.
No, tysiąc czterdzieści jeden, no. Wow. I jesteśmy teraz na starym torze saneczkowym. Sebastian tam robi sanki wbite, wbite w drzewo. No i przed nami kawałek po skałkach. Już powoli dochodzimy do hali Szrenickiej. Niedaleko będzie, a tu taki ładny mostek. I oto
Byłem tam z Krzyśkiem. Tam żeśmy obeszli w piętnaście minut.
tak, wysoki kamień też widać. Tylko że jeszcze nigdy na wieży nie byłem, Tomek. Ciągle była, ciągle był jakieś tam, wiesz, albo burza, albo coś i wieża była zamknięta.
No w remoncie była. No ale była w remoncie wtedy.
Od lipca tamtego roku już jest, czy od września tamtego roku jest już dopuszczona.
Krzysiek, prosto ten dom stoi czy krzywo?
<laughs> Krzywo stoi. Jak widać, jak widać już mróz chwyta tutaj.
O, teraz ładnie.
Nic nie tu.
Tak jest.
Ja byłem patrzeć, zeszło tam była, nie wiem, czy było wcześniej.
No. Tam są te skały, co byliśmy?
Tak. Owcze skały, tak?
Tak. Baranie czy?
Owcze. Owcze baranie.
O, te baranie. A, ty no stoi. Lepszy aparat by się przydał.
Tamto to jest Stóg Izerski?
Po tamtej stronie, tak.
Czy tam bardziej?
Tam bardziej mi się wydaje.
No jak wysoki kamień tutaj masz?
No, tam jest kopa- nie, tam jest kopalnia chyba ta, to co widać, to jest ta kopalnia granitu.
Stóg Izerski tam albo tam? Tak.
Tam, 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 wiesz ten...
Tu, tu, no.
Nie, tu, ten goły, tu.
Ten po lewej?
Za wysokim kamieniem co idziesz. I tu jest ta kopalnia. Na szczycie tam, na górze.
A, tam na szczycie za kamieniem.
Nie, nie, tu, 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 ta. Tu widać kopalnię, widzisz? Wieżę nadawczą.
No.
Tam stoi wieża nadawcza. Nie, nie tu, nie tu. Tu. Tu.
Wieża i to te gołe, to była polana.
Jest wieża, widzisz? I tam jest wieża nadawcza na, na tej przecież, na, jak to się nazywa, na kopalni, pamiętasz?
Aha, okej. Tak, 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 tak.
Bo się idzie z tego wysokiego kamienia tędy i za, i za tym jest...
Dobra, dobra, dobra. Tak. Czyli Stóg Izerski to jest tam. Tam, tam, to, tam, o, tam, tam, tam ten budynek.
Tak, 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 tam, o, tamto, tamto. Mhm. I tam dalej schodzisz, to na chatkę górzystów idziesz.
No. Znaczy chatka, chatka, chatka jest wcześniej, nie?
<laughs> Jeżeli tak można w takim przybliżeniu powiedzieć, no ale...
Przed, bo Stóg jest zakończony.
Tak, ale za kopalnią jak gdyby, od naszej strony. Od naszej strony za kopalnią.
Mhm.
Bo to jest ta wieża taka charakterystyczna, nie? Tam jest nadawcza taka, ten. Także ładnie dzisiaj jest. Schodzimy przez wodospad Kamieńczyk.
Już widać, podnosi się powoli mgła. O, tak dzisiaj wygląda wodospad Kamieńczyka.
A w tym deptach tutaj. Początek jeszcze nie.
No i w dole widać nowy deptak, tak.
Oczy powybijać.
No ale no nie, ja się rękę wyciągam. Ale to jest piękna historia. Mam ciągle ten kawałek drewna. To było ten. Takie małe miasteczko.
I nie wiem, czy będzie widać, ale tak już jest do rozdroża pociągnięta droga.